Cześć, witam na kanale, z tej strony ponownie Bomber. Czy zastanawialiście się kiedyś, jakie pojazdy były najbardziej ikoniczne dla polskiej zbrojeniówki?
Nie wiem, choć się domyślam.
A teraz wyobraźcie sobie, że te właśnie ikony trafiają do gry pod postacią pojazdów premium
Oh my God! Wow!
bądź też pojazdów eventowych i trafiają one nie jako polskie drzewko, a raczej pojedyncze sztuki do innych nacji, tak aby je po prostu uzupełnić.
O, jaki ty kurwa mądry jesteś, mądry.
I o tym właśnie będzie dzisiejszy materiał, czyli polskie produkcje, często modernizacje, ale na tyle głębokie, że praktycznie możemy tu mówić o nowych pojazdach. Ale standardowo, zanim do tego przejdziemy, pamiętajcie, że najlepszą formą wsparcia mojej osoby jest pozostawienie łapki, suba, komentarz pod tym materiałem. Z góry za wszystkie Wam dziękuję. A druga kwestia nierozłączna to oczywiście mój serwer Discord. Jeżeli poszukujesz ludzi do wspólnej rozgrywki, to na moim serwerze na pewno ich znajdziesz. Fajna atmosfera, no i oczywiście mamy już sporo osób, także serdecznie zapraszam. Link macie w opisie materiału. A my przeskakujemy do polskich ikon, które mogłyby trafić do gry pod postacią premek. Numer pięć na mojej liście to oczywiście sławny T K S. I tutaj oczywiście mam na myśli wersję z dwudziestomilimetrowym działkiem polskiej produkcji wzór trzydzieści osiem. Ale aby jeszcze trochę bardziej namieszać w tym kotle, to pamiętajcie, że była jeszcze wersja T K S-a D. I ta była uzbrojona w trzydziestosiedmiomilimetrowe działko Boforsa. Jak dobrze pamiętam, chyba powstały tylko dwa prototypy z takim uzbrojeniem. Dla mnie osobiście jednak nie miałoby to większego znaczenia, czy wyszedłby on z dwudziestomilimetrowym działkiem, czy z trzydziestosiedmiomilimetrowym działkiem. Chodzi tak naprawdę o to, że ta polska konstrukcja, ta polska ikona trafiłaby do gry. No cóż, tankietki okazały się ślepą uliczką, jeżeli chodzi o rozwój broni pancernej, ale w grze mają swoje miejsce i według mnie polska tankietka mogłaby tutaj trafić. Numer cztery na mojej liście to kolejna ikona, o którą bardzo proszę Ślimaka, dodajcie ją do gry, bo dla nas Polaków jest ona niezwykle ważna i mam tutaj na myśli O R P Błyskawice. I tak, macie rację, jest to konstrukcja, która nie została stworzona przez Polaków, tutaj okręt powstał w stoczni brytyjskiej, my po prostu go kupiliśmy. To nie zmienia jednak faktu, że okręt stał się ikoną polskiej marynarki, dokonał wielu brawurowych akcji, w których to i bronił portu, i walczył z najpotężniejszymi okrętami państw osi. Tutaj nie możemy zapomnieć o tej jednostce i według mnie Ślimak również powinien dodać tą jednostkę do gry. Ja jeszcze tylko dodam od siebie, że ten okręt możemy zwiedzać do dziś, bo stoi on zacumowany w porcie w Gdyni.
I pełni w tym momencie rolę muzeum. Mi udało się kilka lat temu go zwiedzić i dla mnie osobiście było to wielkie przeżycie. Uważam, że wielu Polaków, którzy właśnie interesują się marynarką bądź też historią, powinno właśnie tą jednostkę zobaczyć. A my gładko przeskakujemy do trzeciej pozycji na mojej liście. I tym razem jest to pojazd przeznaczony dla miłośników lotnictwa. I tutaj miałem pewien dylemat, bo w naszej historii mieliśmy konstrukcje takie jak Łoś, Karaś, jednak moje serce skradła T S jedenaście Iskra. Ja osobiście nie mogę wyobrazić sobie lepszego eventu czy też Battle Passa, w którym nagrodą główną właśnie byłaby Iskra. Oczywiście w głównej mierze był to samolot szkolno-rozpoznawczy, ale posiadał on też warianty, które były uzbrojone. I tutaj mam na myśli przykładowo wersję R. Także drogi ślimaku, przemyśl to proszę i w przyszłości dodaj Iskrę do gry. No i przechodzimy do drugiej lokaty, która również jest bardzo ciekawa, tym razem jest to pojazd dla jednostek naziemnych. Część z Was na pewno spodziewała się tego czołgu na tej liście, bo powiedzmy sobie otwarcie, że to było oczywiste, że się tu znajdzie. Było tych czołgów sporo, a mowa tutaj o T pięćdziesiąt pięć Merida. Generalnie jest to jedynie modyfikacja czołgu T pięćdziesiąt pięć A, ale jest ona na tyle gruntowna, że możemy ją na spokojnie wrzucić na tą listę. Nazwa Merida wzięła się właśnie od systemu kierowania ogniem, który został zaimplementowany do tego czołgu. Jako dodatkowy smaczek samo S K O również zostało wyprodukowane, zaprojektowane w Polsce. Także mieliśmy naprawdę bardzo poważny wkład w rozwój tej konstrukcji. Oczywiście samych modyfikacji i usprawnień było znacznie więcej, jednak Merida, czyli S K O, było tym głównym korem, który podniósł walory bojowe tego czołgu znacząco. Nie wiem jak wy, ale ja często, gdy widzę jakieś czołgi z szachownicami na wieży, to właśnie mam na myśli tutaj T pięćdziesiąt pięć Merida. I w moim odczuciu ten czołg byłby naprawdę fantastycznym dodatkiem, fantastyczną premką, która mogłaby zostać dodana do gry. Aby również urozmaicić rozgrywkę, wyobraźcie sobie sytuację, w której to ślimak dodaje ten czołg, ale nie do Związku Radzieckiego, a do Brytoli, bo tutaj powiedzmy sobie otwarcie, czasami trochę brakuje tych premek, a ten zestaw mógłby naprawdę fantastycznie urozmaicić grę. No i na sam koniec przechodzimy do numeru jeden i jest to pojazd, którego na pewno wszyscy się spodziewaliście, no trudno, żeby go tutaj nie było. I mowa jest oczywiście o P T dziewięćdziesiąt jeden. Twardy przez dziesięciolecia był ikoną polskiej siły pancernej i tutaj trudno jest po prostu o nim zapomnieć. Mamy oczywiście nowsze konstrukcje, mamy Abramsy, mamy Leopardy, ale co z tego? To jest modernizacja T siedemdziesiąt dwa, która została stworzona przez Polaków i okazała się być bardzo dobrą modernizacją. A dodatkowo mamy tutaj masę wariantów i powstało wiele demonstratorów, więc ślimak na pewno miałby możliwość dobrania jakiejś jednostki na potrzeby gry. P T dziewięćdziesiąt jeden powstał naprawdę sporej ilości, był wykorzystywany nie tylko przez Polskę, teraz przez Ukrainę, ale również przez Malezję, także trochę dziwię się, że do tej pory on jeszcze nie trafił do gry, bo jest to szalenie interesująca konstrukcja. I to by było już wszystko, jeżeli chodzi o pojazdy, które chciałbym zobaczyć w grze. Oczywiście samych konstrukcji jest znacznie więcej, ale to są te, które ja osobiście chciałbym zobaczyć w najbliższej przyszłości. Czy to ogólnie jest możliwe? Według mnie tak i staje się to z biegiem czasu coraz bardziej prawdopodobne, bo Ślimakowi zaczyna brakować ciekawych konstrukcji, które może dodać do gry. I to byłoby już wszystko w tym materiale. Dajcie mi znać w komentarzu, jakie pojazdy wy byście chętnie zobaczyli w grze właśnie naszej rodzimej produkcji, a ja będę się już z wami żegnał. Dzięki, że byliście, trzymajcie się, cześć!